Hej, jest niedziela 28 kwietnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I dwa ogłoszenia, nazwijmy je semi-parafialne. Po pierwsze, we wtorek wyjdzie podcast Kwarta Kina, w którym będziemy zapowiadać maj i premiery filmowe. Bardzo fajnie nagrywało nam się odcinek i rozmawiało o tym, co wyjdzie. Jest kilka ultra ciekawych filmów. Ada powiedziała także o takich polskich produkcjach, które są mniej znane, a które ona już miała okazję zobaczyć, więc serdecznie zapraszam we wtorek do posłuchania nowego odcinka. A ogłoszenie parafialne dotyczące tego kanału i tego, co będzie działo się w przyszłym tygodniu. Jak wiecie, jest dłuższa majówka, więc nie będę miał od poniedziałku do piątku nie będę miał dostępu do sprzętu nagrywającego, w związku z czym ku zachowaniu <laughs> mojej mentalnej konsystencji nagram naprzód po prostu kilka rzeczy, z tym, że nie będę mógł robić tych quizów, które są codziennie, więc nie będzie, więc dzisiaj jest do piątku przynajmniej, może do soboty, ostatnie Framed, Box Office Game, Cine to Nerdle i Cine to Nerdle, a od jutra będą codzienny Sporcle, będę starał się wrzucać 3-4 quizy w jednym filmiku, żeby po prostu coś pojawiało się o ustalonej godzinie. Będę próbował dokończyć jakieś serie, które pozaczynałem i filmiki będą wpadać, tylko po prostu nie będą z materiałem dziennym, tylko będą przygotowane dzisiaj, jako że nie będą uzależnione od tego, czy nowy quiz się pojawił, czy nie. Ale dzisiaj zrobimy krócej, czyli po prostu Framed, Box Office Game, Cine to Nerdle i Cine to Nerdle. I nie opowiadając już o tym dłużej, przechodzimy do próby zgadnięcia filmu po kadrze. No wygląda to jak jakiś film fantasy. Nie jestem pewien, czy stylistyka jest w 100%, chociaż tutaj te pajęczyny, kurczę, są takie trochę władcopierścieniowe. A to nawet może być, Hobbit, a to jakoś tak faktycznie wyglądał trochę taniej niż Władca Pierścieni. Mamy Hobbit The Unexpected Journey, czyli pierwsza z trzech części, o której fani chyba trochę pozapominali. Chyba, nie wiem, czy ktoś kocha te filmy, jeśli kochacie, to dajcie znać w komentarzu i powiedzcie dlaczego. 1994 rok, 8 kwietnia. Mamy kilka najlepiej zarabiających filmów, kilka, pięć dokładnie, najlepiej zarabiających wtedy filmów na tak zwanym box office, w tym jeden z Disneya. Emilio Estevez. Oj, będzie problem, nie mam pojęcia. The Buck Stops Here. Dobra, czy to jest... Nie, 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 to nie Bad News Bears, bo to oni grali w baseball, ale Mighty Ducks. Mighty Ducks grali w hokeja. Ale spoko. Spróbujemy Mighty Ducks 2. A jak nie, to 3. Mamy, oczywiście. Mamy drugą część. Emilio Estevez, jeszcze młody. I zobaczmy na drugi film.
Dream Team powrócił. Charlie Sheen. Zobaczmy Hot Shots Part 2. Nie? Tom Berenger. Kurde, obsada jak z Plutonu. Poproszę więcej informacji. Major League to się nazywa? Dwójka. Okej. Fuksem akurat znam kilka tylko tytułów baseballowych, bo ciągle o nich gadają w podcastach, których słucham. No i udało się to trafić. <coughs> Universal, 21 milionów. Spojrzenie na pracę, małżeństwo i <laughs> inne formy walki. Michael Keaton i Robert Duvall i Glenn Close. Reżyserowane przez Rona Howarda. Parenthood? Czy Parenthood był wcześniej? Proszę więcej informacji. Absolutnie nie mam pojęcia. To jest Rona Howarda film i nie kojarzę Backdraft z tamtego z okresu, ale The Paper. Absolutnie nie. Może by trzeba przyczaić. Michael J. Fox zawsze przyjemnie się go ogląda w filmie, charyzmy up the wazoo. 39 milionów Paramount Pictures. Mostly All New Jokes. Leslie Nielsen. No dobrze. Spróbujmy sobie Naked Weapon. Nawet nie dali mi więcej Naked Weapon i Priscilla Presley. Naked Gun. God damn it. Nie Naked Weapon, tylko Naked Gun. Zobaczmy dwójkę. Trójkę. Nie robi już się tych komedii w tym stylu. Trójeczka, tak jest. A kiedyś tam narzekaliśmy, że teraz się robi tylko sequele i franczyzy, a zobaczcie, sequel, sequel, <laughs> trzeci sequel we franczyzie. TriStar, 4 miliony. Jedna dziewczyna, dwóch kolesi, <laughs> trzy możliwości. Ok. Lara Flynn Boyle, Stephen Baldwin, Josh Charles. Poproszę więcej informacji. O Boże, nie wiem. <laughs> Sexual Experimentation, Strained Relationships. Trochę jak Challengers, które oglądaliśmy zupełnie niedawno. Threesome. Okej. Dobrze. Przechodzimy do Cine to Nerdo. 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych do zgadnięcia. Zgadujemy je w ten sposób, żebyśmy ułożyli 4 podpowiedzi koło siebie, a koło siebie mamy na myśli w rzędzie albo w kolumnie. Dlatego jest 5 tytułów, bo zrobimy na przykład 4 rzędy, a piąty film będzie w kolumnie. I spróbujmy Steven Spielberg. The Shining Homage Reference to będzie pewnie Ready Player One. Więc zobaczmy sobie tu, cyk. Musi się zamienić. O, Elves, Brothers i Missing Upper Body. To jest Upward.
Onward, co ja gadam? Czy Chris Pratt grał w tym filmie? Okej, i teraz potrzebujemy Ready Player One. Jak to zrobić? Olivia Cooke grała w Ready Player One. To będę musiał to w innym kierunku ustawić. Cyk i cyk. Spacecraft, The Shining Homage Reference i Chris Pratt to będzie Passengers, czyli mamy Jennifer Lawrence i to jest ten film, który idzie w przeciwnym kierunku niż cztery pozostałe. Kessel Run oczywiście, Spacecraft to będzie Solo, Winter, Jennifer Lawrence i Ozark to jest Winter Bone, czyli ten film, który nakręciła Debra Granik, który wywindował Jennifer Lawrence do tego, że faktycznie no, będzie znaną aktorką, potem trochę nam odpadła, ale wróciła z No Hard Feelings, czyli mamy Solo i mamy Winter's Bone. John Hawkes jest też w tym filmie. Pamiętam, że nie podobał mi się za bardzo, ale może teraz zrewidowałbym to zdanie. Drugi quiz Cine to Nerdle jest taki, że mamy 16 podpowiedzi, przepraszam, 16 tytułów filmowych i układamy 5 motywów, które łączą te filmy. Jak mamy Creed, to od razu Michael B. Jordan, Thor Ragnarok, Oldboy 2003, koreańskie filmy. Spróbujmy. Nie. Dobra, ale mamy i Park Chan-wooka i Bong Joon-ho na rozkładówce, więc zróbmy najpierw Park Chan-wooka. Burning, Oldboy, The Handmaiden i <laughs> okej, i sam się wrzuciłem teraz na pułapkę. Może Big Miracle, bo tego filmu nie znam. Dobra, to nie to. Ale okej, to zrobimy inaczej. Parasite, Okja. Co, ja coś tutaj pokiepściłem chyba. Dobra, inaczej. Get Out. Zrobimy Daniela Kaluuya. Get Out. Co? Lakeith Stanfield? Sorry to Bother You. Judas and the Black Messiah. <laughs> O Boziu. Tessa Thompson, nie? Dobra, mamy Tessę Thompson. Get Out, Nope i Judas and the Black Messiah to jest ewidentnie Daniel Kaluuya, ale chyba grał w Spider-Manie, no właśnie. Parasite.
Po koreańsku, czyli w dobrym kierunku myślałem, ale faktycznie nie przyuważyłem, że nie ma wszystkich filmów tych reżyserów. I jest Animal Rescue, Free Willy, Dumbo i Okja to znam, ale Big Miracle absolutnie nie wiem, co to jest za film. I teraz Michael B. Jordan chciałbym ułożyć. Czy to jest możliwe? Chyba nie. Kto? Dobra. Burning jest Steve Yeun. Steve Yeun jest w Nope. Ok, mamy to. Okja, Burning, Nope i Sorry to Bother You. Ok, mamy Steve'a Yeuna, który jest znany przede wszystkim. O, bardzo mnie cieszy, że 3,8 ocena, bo dobry, dobry, dosyć wymagający quiz Steve Yeun, który jest znany m.in. z roli Glena w Walking Dead, ale wyrasta na jednego z ciekawszych aktorów w Hollywood. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, w którym nie zrobiliśmy Sporcle, bo Sporcle. Przepraszam. <laughs> Chwila pauzy, bo zapomniałem, że zrujnuję sobie streak, jeśli nie zrobię. A nie, będzie ok, bo przecież dzisiaj zgadnę większość filmów, tylko po prostu stracę streak. Te rozkminy muszą pozostać poza kamerą, ale dziękuję, <laughs> że posłuchaliście do samego końca. Do usłyszenia już jutro. Przypominam, że jutro zaczynamy serię rozwiązywania Sporcle i będziemy sobie przechodzić przez kolejne quizy od poniedziałku do piątku, a do Framed Box Office Game Cine to Nerdle wrócimy w piątek albo w sobotę. Do usłyszenia. Pa.